W świątecznej atmosferze, gdy masz więcej czasu dla siebie, oglądanie filmów takich jak Podaj Dalej może być idealnym sposobem, by zatrzymać się na chwilę i zastanowić nad tym, co naprawdę jest ważne. Film opowiada historię 12-letniego Trevora McKinneya, który dostaje nietypowe zadanie od swojego nauczyciela. Projekt brzmi prosto: wymyślić sposób na to, jak zmienić świat. Trevor wpada na genialny pomysł, który można nazwać wdzięcznością 2.0. Zamiast odwdzięczać się za przysługi, każda osoba miałaby zrobić trzy dobre uczynki dla innych i poprosić ich, by zrobili to samo dla kolejnych osób. Z pozoru proste założenie zaczyna wywoływać ogromny efekt domina. Ten jeden pomysł zapoczątkowany przez chłopca zaczyna tworzyć łańcuszek dobroci, która wpływa na życia wielu innych ludzi. Ten film daje przykład, że każdy z nas ma moc, by zmieniać świat. Niemożliwe? Jeśli zastanawiasz się, czy rzeczywiście masz wpływ na świat, przypomnij sobie czasy szkolnych łańcuszków.